Oto narodziny nowej gwiazdy. Heineken Draft Keg z unikalnym systemem ciśnieniowym. Świeżość przez 30 dni po otwarciu. Heineken Draft Keg. Siła przyciągania.
Sprawdź, co znaczy twoje imię. Jakie cechy są mu przypisywane. Wyślij SMS ze swoim imieniem pod numer 7322. W odpowiedzi dostaniesz 3 SMS-y i poznasz prawdę o sobie. Sprawdź też, co kryje się za imionami twoich bliskich i przyjaciół. Motogiełda na telestronach TVN7. Nasz tydzień trwa 8 dni. Kup lub sprzedaj samochód za pośrednictwem telestron TVN7. Twoje ogłoszenie będzie emitowane przez 8 dni. Szczegóły na 500. telestronie TVN7. Codziennie ktoś planuje wyjazd i szuka atrakcyjnej oferty. Spraw, by znalazł ją w ofertach TVN7. Zamieść swoje ogłoszenie turystyczne na telestronach TVN7. Szczegóły na stronie 440. Masz dosyć samotnych wieczorów? Pragniesz nowych wrażeń? Chcesz przeżyć przygodę bez wychodzenia z domu? SMS Chat jest właśnie dla Ciebie. Wyślij SMS o treści randka pod numer 71222. Ktoś czeka na Twoją wiadomość.
Umiera małe dziecko. Wszyscy oskarżają lekarkę.
Zawiadomię prokuraturę.
Ona oskarża pielęgniarkę.
Nie skrzywdziłam tego dziecka. Radzę zatrudnić dobrego adwokata. To ty zabiłaś tę dziewczynkę?
Wciąż brak rozstrzygających dowodów. Zabójczy lek. We wtorek o 21:10 w Siódemce. Dustin Hoffman w roli faceta, który po 6 latach wyszedł z więzienia.
Decyzja, gdzie masz nocować, należy do mnie. Nie zamierzam po wyjściu stąd napaść na nikogo.
Nie mógł się porozumieć z kuratorem.
Zmuszasz mnie, bym cię krótko trzymał. Co pan wyprawia? Spokoju.
Życie na wolności nie okazało się wcale rajem. Zwolnienie warunkowe. W środę o 22:45 w siódemce. Przerażający. Potworny film.
Stop. Będzie to obraz o seryjnym mordercy, który morduje, kopiując miejskie legendy.
Wszystko miało dziać się na niby, ale aktorzy zaczęli ginąć naprawdę.
To chyba nie mój film.
Ktoś wyreżyserował prawdziwy horror. Ulice Strachu, ostatnia odsłona. W czwartek o 23:15 w siódemce.